Te naje bip, temu zjebo bip, szalonemu szczurowi, co życzył śmierci niezaszczepionym. Sorry, że tak piszę, ale piszę, co myślę o tym ścierwie.
Ale spokojnie, to się rozkręci.
Markiem Tańculą na kanwie przyjacielskiej chyba się rozeszły, ale nadal nadal koleżeńskiej.
My nigdy nie byliśmy przyjaciółmi. Nie, to ja myślę, że one są... Nie wiem. Nikt nie poszedł na mnie ulicy, nie powiedział, że mnie nie lubi.
Jestem właśnie przed sparingiem z szalonym reporterem. Jeżeli nie wyjdę z tego cało, pamiętajcie, pamiętajcie, że robiłem to wszystko dla was. Kocham. Siemanko kochani, witam was na kanale 6paktv. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie, pod placówką Grapplingu Kraków. Spotkamy się tu z postacią nietuzinkową. Albo go kochacie, albo nienawidzicie. My jeszcze do końca nie jesteśmy pewni, po której stronie jesteśmy. Zaraz ma się tu pojawić szalony reporter Tomasz Matysiak. Po długim oczekiwaniu pojawił się on. Wspaniały, jedyny szalony reporter. Prezesie, tutaj, tutaj prezesie.
To panu 2 złote panu dać?
Prezesie, pilnuję ci miejsca tutaj. Cześć. Co słychać?
Cześć, fajnie, dobrze. Chciałem powiedzieć dwie rzeczy.
Co powiesz?
Po pierwsze chce mi się srać, a po drugie zapomniałem wziąć meldonium.
<laughs>
Trening nie będzie za dobry.
Witam w klubie. Ja jakby nie używam środków dopingujących, więc tylko chce mi się srać.
Aha, a meldonium jest dopingującym?
Ale może... Proszę?
Meldonium jest środkiem dopingującym?
Myślę, że gdybyś spytał się kogoś z USADA, to powiedziałby, że tak.
Wytniemy to. Okej. Parkuję i zaczynamy, drodzy Państwo. Ale byłem u Barbera, to spoko. To jest najważniejsze w treningu, chłopie. A myślałem, że jakiegoś sparring partnera załatwisz, żeby telewizja wzięła. Z jedną ręką jakiegoś, żebym go pokonał.
Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy.
Nieczęsto widzicie takich zawodników w trakcie treningu i naprawdę tutaj nie ma żartów.
No?
Masz ochotę posparować?
Wiesz co, no myślę, że możemy spróbować. Ja nie mam akurat wyjściowego stroju treningowego, ale spróbować. No.
Od razu tak? Jest jakiś drink wcześniej czy coś? Kurwa, od razu tak hajkika? Ale nie tak, tak i tak? Od razu? Dobra.
Ale przybliżę. Tylko nie paluszkiem.
Nie! Chodź mi. Ja tu jestem trenerem. Nie, speaking, która to jest lewa? Mówi, to się po twarzy drapiesz. On się drapie lewą i chuj. No, czyli tak, tak i ten. Dobra.
Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy.
Zacytuję świetnego komentatora z pewnej walki, Wrocka Marcina, kiedy mówił, ja zawsze mówię swoim zawodnikom, i to jest naprawdę cytat słowo w słowo.
O, no to będzie ciekawe.
Zobacz, jak ja się mówię.
Przestudiowałeś mnie.
Mówię zawsze swoim zawodnikom, żeby kopali w pierwszej rundzie głównie, w drugiej i trzeciej, żeby te kopnięcia już były takie przygotowane, żeby nie kopali byle co, bo zabiera to zbyt dużo energii.
Nie przy...
Walka, cios cichy, komentator Wrzosek i Tomek. Prime MMA.
A, możliwe, że tak było.
Włącz sobie to są dosłownie twoje słowa. Że w pierwszej rundzie se mogą tak, a później jak są zmęczeni, żeby ten już doszedł to kopnięcie, żeby to nie było byle jakie, bo zabiera zbyt dużo siły.
Oj tak. No bo też, wiesz, kopanie całą rundę, no to wiadomo, że cię zmiażdży.
To jest. Nie, ale to jest prawda, kurwa.
Też no i 5-minutowa runda, nie?
Czy ja sobie mogłem z nim kopać trzy, no bo kurwa nie wypompował mnie, ale generalnie jak jest tak, no to kurwa co z tego, że ty kopniesz dwa razy, jeżeli ono nie dojdzie. I już ledwo stoisz, to on ci wtedy podejdzie z ręki, wyjebie i po tobie.
Ostatni. Lewy, lewy, prawy. Okej. Jeszcze raz.
Dobra, zmęczyłem się, kurwa. Dziecko. Wstępy do pornoli są coraz dziwniejsze, ale spokojnie, to się rozkręci. Tylko było tyle trochę inaczej, że w pornosie się rozbierasz, a ja w pewnym momencie ubrałem rękawice. Ale spokojnie, to jest taka zmyła.
Przed chwilą wrzuciłem Instastory, że jestem przed siedzibą grapplingu Kraków i nie minęły 2 minuty, a już dostałem taką wiadomość. I to jest cytat. Te naje bip, temu zjebo bip, szalonemu szczurowi, co życzył śmierci niezaszczepionym. Sorry, że tak piszę, ale piszę co myślę o tym ścierwie. Pozdro Marcin. PS, sorry, ale naprawdę nie potrafię zdzierżyć tego ścierwa.
I patrz, Marcin to przedstawi, co ze mną zrobił, zobacz.
Skończył, hej zabija.
Hejterzy szalony 1-0.
Hej, zabija, patrzcie na mnie.
Ha! Dobrze, jeszcze raz. Ha, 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 ha! Kolano. Ha! Prawy. Ha! Lewy middle. Ha! Dobrze, lewy high. Ha! Dobrze, lewy, prawy. Ha, ha, lewy high. Ha! Do domu.
Jestem właśnie przed sparingiem z szalonym reporterem. Jeżeli nie wyjdę z tego cało, pamiętajcie, że robiłem to wszystko dla was. Kocham. Mówię, takich widoków nie widzicie zbyt często. Jedynie na lokalnych weselach, gdzie stryjek zakłada ochraniacze na dżinsy i wychodzi na solówę.
Z orkiestrą.
Z orkiestrą. Jest taki kurwa czarny pasek w Łodzi, taki kurwa maślana. I tam mówi kiedyś, ty, pokażę ci zajebiste 100% wyjście z trójkąta, nie? Ja mówię, dobra, zajebiście, mówię, pokaż mi, nie? On mówi, dobra, załóż mi trójkąta, nie? Ja kurwa zakładam mu trójkąta, wiesz. Kurwa, a on mi tak, kciuka w dupę, nie? I ja normalnie odpuściłem, mówię, kurwa, co ty robisz, wiesz, co ty robisz? On mówi, widzisz, mówiłem ci, 100% wyjście. Sędzia tego nie zauważy.
Round 1.
Co?
Kurwa, nie, no pojebany, to nie będę walczył później. Mocno to robisz.
Nie, no dobrze.
Kurwa, jak on mi tak trafi, pierdolę, nie chcę. Dobra. Kurwa, wyjebiesz mi most. Pojebany chłop.
Ten knockout, knockout.
No nie. Powiem ci, MMA w dużych to jest coś. Dobrze, żadnej techniki nie założyłem. Kurwa, naprawdę chyba jesteś wyższy. Dobra, ja spierdolam, on mocno bije, nie chcę mi się dzisiaj.
<coughs> Nie, no dobrze. Dawaj jeszcze chwilę.
Mocno bijesz!
Dawaj jeszcze chwilę.
On chce mi tak jebnąć raz, żeby było nagrane, 100%, żebym się zgiął.
<laughs> Nie no, już bym ci wiele razy nie prawie chciał.
O, no właśnie, widzisz jaki butek? Dziękujemy, do widzenia.
Po koleżeńsku. Dawaj jeszcze.
Chodziło ci o ten cios? Ja już nie chcę. Pierdolę.
<laughs> No jeszcze.
Wiedziałem, że się pomyli, kurwa. Niżej trochę.
Tomek, nie mnie tak mocno.
Sam chciał.
Stop, stop, stop.
Jeszcze, dawaj! Dawaj!
Proszę pana, już nie chcę.
Bez litości.
Daj spokój. Ręcznik, rzuć ręcznik.
Lekcja pokory. Kolejna.
Marcin, jeszcze trochę.
Dobrze sobie chociaż...
Na razie tylko tańcula, nie ja.
Dobrze, że chociaż mi nie wyciąłeś. Dziękuję, że byłeś łaskawy, bo wiesz, ja jak padam, to wiesz, ręka mi się sama wygina, to szkoda gadać.
Raczej zostań w parowaniu z Arkiem tańculą.
Dziękuję, dziękuję za tą lekcję.
Do mnie jeszcze trochę.
Mistrzu, dziękuję bardzo. Teraz po sparingu, kiedy Tomek już mnie pokonał, i została jeszcze jedna konkurencja, czyli uderzenie w naszą tarczę mocy. Sprawdzimy, czy w tej konkurencji też mnie pokona. Ja miałem dość niski wynik. Zaraz przekonamy się, czy szalony reporter ma taką samą siłę ciosu, jaki jest mocny w gadce. 129 kg. To jest naprawdę solidny wynik.
Dalej najgorszy.
Nie, jesteś, podejrzewam, w środku rankingu mniej więcej. Pobiłeś Adama Sondajewa, zawodnika KSW.
I nie, dobra.
And the winner is Szalony Reporter!
Jestem właśnie z trenerem Lasotą, trenerem Szalonego Reportera. Jakby trener mógł w kilku słowach określić Tomka, Szalonego Reportera na treningu, jakim jest zawodnikiem, gdzie są jego mocne strony, a gdzie te słabe, chyba że słabych nie ma.
Witam, no to u Tomka nie ma słabych, same mocne strony. Tutaj jak sama nazwa szalony, no na treningu jest tak samo szalony. Wrzuca czasami jakieś tam rzeczy z treningu i można widzieć, czasami są takie jaja, że nie da się dokończyć treningu, ale podchodzi dość poważnie, przynajmniej na tyle, ile wiek mu pozwala i obecna forma, a formę ma teraz zajebistą po tym turnieju. Myślę, liczę, że wygra.
Aha, ale turniej już jest chyba z tego co wiemy oczywiście.
No oczywiście na razie nie wiemy, co z tym dalej będzie fantem, no ale jakby Tomek jeszcze nie rezygnuje z trenowania i stara się przychodzić, trenować mocno. Co było dzisiaj widać też na tarczach, dość jest duża siła. Wbrew pozorom Tomka, może u Tomka nie widać tego, ale mocno bije skubany.
I jest też dość mobilny i gibki, z tego co widać właśnie te kopnięcia.
Jest, tak. Zrobi fikołka, prawie salto do tyłu, do basenu, tak, ale ogólnie jest gość taki, że można z tego coś wyciągnąć.
<laughs> Tak? A no to super.
To prawda, on dopiero zaczął tą zabawę. Jest trochę taki, w starszym wieku to trzeba go tak delikatnie traktować, żeby mu się nic nie stało, ale ogólnie wszystko jest okej.
Zauważyliśmy, że Szalony lubuje się w technikach stójkowych, całą walkę z Michałem Cichym, cała walka praktycznie odbyła się w kickboxingu, na nogach. Jak wygląda jego przygotowanie parterowe, bo wiadomo, że trener jest świetnym grapplerem. Czy on lubi w ogóle ten parter, czy raczej stroni od tego?
On lubi, ale ja właśnie nie lubię z nim robić, jest za mocny, więc unikam go. Tak, on mówi sam, że najbardziej lubi z żoną ten parter, więc tutaj unikamy.
Fizycznie.
<laughs> Co prawda troszkę tam gdzieś tam jakieś obrony przed tymi sprowadzaniami robimy, ale ogólnie sama stójka praktycznie.
Jesteśmy już po treningu i naprawdę muszę powiedzieć, że jestem pod dość sporym wrażeniem, bo widziałem twoje pierwsze tarcze przed twoją pierwszą niedoszłą walką.
Mhm.
Pamiętasz to, co stałeś pod oktagonem? Pamiętasz to?
Tak, Marcinku, pamiętam.
I muszę stwierdzić, że zrobiłeś niesamowity progres, bo po pierwsze wygląda to poprawnie technicznie, ale jest też dość dobra dynamika, a twój PESEL nie kłamie.
No, niestety.
Więc jak na zawodnika ponad 40-letniego naprawdę robi wrażenie.
Lat ponad 46. Bliżej 50 niż 40. No, w sparingu tylko średnio się sprawdzałem, bo...
Ale finalnie mnie znokautowałeś kopnięciem na ramię i po prostu trafiliśmy mnie prosto w szczepionkę.
No i o to w sumie chodzi, tak? Można pouciekać i kogoś znokautować.
I po prostu wyłączyło moje funkcje życiowe.
A w związku z tymi szczepieniami, co tam dostałeś wiadomość, to ja umiem, że w szczepionkę.
Z tymi szczepieniami, dokładnie.
Ja właśnie po to chciałem szczepionkę, żeby później po to chciałem, żebyście się szczepili, żeby przeciwników trafiać w szczepionki i ich nokautować tym samym.
Ale ja właśnie... Bo ja właśnie nie przyjąłem żadnej dawki tej szczepionki, z której ty jesteś znany.
To ja to jest, a ja ci kopnąłem tak w tą na odrę i skończyłem cię. Ale w tą na COVID jest łatwiej.
Mówię...
Czy musimy wypikać, bo wam zdemonetyzują.
My się nie przejmujemy takimi rzeczami. Mieliśmy brać udział w turnieju. Wiadomo, co się wydarzyło i na tą chwilę High League nie będzie kontynuował swojej działalności. Zacznę od takiego prostego pytanka. Kto był twoim najbardziej łakomym celem w tym pierwszym rozdaniu w drabince? Z kim najbardziej chciałeś się zmierzyć?
To pytanie, drogi Marcinie, chociaż cię szanuję, świadczy o twoim bardzo nieprofesjonalizmie i takim poświęcaniu frazesów.
Nie, nie.
Wiadomo, że każdy chciałby trafić na Ludwiczka, bo on jest relatywnie chyba według każdego był tam najsłabszy, mimo tego, że go lubię, więc no, chyba każdy tam, chyba że pytał przed kamerami, każdy pali, że tak chciałby z tamtym, z tamtym. Każdy chce wygrać, więc trafić na relatywnie najsłabszego. Więc pewnie na niego. A tak poza tym, nie wiem dlaczego, mimo dużych umiejętności jakoś nie miałem obawy przed Lizakiem, wiesz? Nie wiem dlaczego, bo w głowie tak mam, bo ja jak sparuję, to mam zawsze duży problem z ciężkimi, a lżejszymi mimo dużych umiejętności jakoś sobie radzę lepiej.
Mhm.
Nie wiem, tak jakoś mam, że tą masą jestem silny gdzieś tam, bym się go mniej obawiał, co nie znaczy, żeby mnie nie skończył w 5 sekund. A natomiast wiesz, no Japczan może mnie, ale na przykład Marcin ze swoją masą rozpędzony, wbiegający mi w nogi, no to mój koszmar, w którym się budzę zlany potem, no bo pociągu nie zatrzymasz mimo techniki, bo wiesz co chodzi.
Budzisz się, a Japczan leży na tobie. Czy to jest ten sen?
Tak jest, ale tak jest często, a nie, tak jest często, no i zasypiam i budzę się, jak Japczan leży przy mnie.
Czy to jest ten sen? A. Wiadomo, że twoje drogi z Arkiem Tańculą na kanwie przyjacielskiej chyba się rozeszły, ale nadal koleżeńskiej.
No nigdy nie byśmy przyjaciółmi. Nie, to ja myślę, że one są, nie wiem.
To, że to była czysto biznesowa relacja?
Nie, to bylibyśmy znajomymi, nie wiem czy kolegami, znajomymi, plus prowadziliśmy ten program, myśmy się poza programem praktycznie nie widywali. Ale
Nadal widujecie się na macie. Jak to wygląda? W ogóle sparowałeś kiedyś z Arkiem?
nie sparowałem. Teraz mieliśmy po tej walce, którą miał mieć wygraną, a niestety nie miał.
Cofamy się może trochę, bo Państwo chcą do nas wjechać.
To nic chyba nie. No.
Tak nie przyjadą nas, chodź do tyłu. No.
W każdym razie, wiesz co, mówił, że po walce na pewno, bo no jak miała być 17, on mówi, że będę świeżo po walce, to możemy posparować, żeby mógł być kolejnym moim sparring partnerem. Uważam, że nie no, umiejętności ma, uważam, większe ode mnie, ale skończyłbym go, ale tak, ale skończyłbym go.
I jak myślisz, jakby ci poszło? Skończyłbyś go? Ale różnica jest chyba taka, że on ty w światłach reflektorów świecisz jeszcze jaśniej, a on trochę jakby gaśnie.
<laughs> Słuchaj, on trenuje. To być może, no ostatnia walka to było w porównaniu z tym, co tu robił, to ja byłem mocno zdziwiony, coś tam się stało nie tak.
No, ale u niego, tak? Nie tak z jego psychiką.
No tak, tak uważam.
Bo to jest tak samo jak na przykład Arek rapuje w studiu, a potem na koncercie słyszałem, że nie ma takiej energii, że myli się z tekstem i autotuna nie ma, już tak dobrze nie brzmi.
Ale dobra, ale no to dobra.
To jest tak samo. Na treningu wygląda super na tarczy, ale jak przychodzi do walki, to już...
No ale ty uważasz, że te studyjne brzmią dobrze?
<laughs> Jeżeli chodzi o warstwę techniczną wykonania, na pewno są ścieżki dobrze nagrane, jest beat dobrze puszczony, tak?
Ja jestem w okresie przygotowania do walki, więc jeżeli chodzi o ścieżki, to ja dziękuję.
Aha, dobrze, my od narkotyków odcinamy się grubą kreską,
<laughs> A ja mam je w nosie.
więc teraz przeniesiemy się do następnej lokacji.
Tak, do mnie, więc będzie posypane.
Pokażemy Państwu
<laughs> Oczywiście kreatyna z sześciopaku.
tylko i wyłącznie z Six Pack, no? Six Pack Nutrition. Pokażemy Państwu, jak wygląda dzień Tomka, szalonego reportera Matysiaka. Nie wszyscy za tobą przepadają. Można powiedzieć, że część osób wręcz cię nie lubi.
Jesteś jedną z nich.
A ty na kozaku, ja cię uwielbiam, a ty na kozaku, szalony reporter na masce, na boku.
Mordka moja.
Nie boisz się, że ktoś z zazdrości, zawiści i nienawiści podejdzie na przykład, no nie wiem, załóżmy, wyłamie ci lusterko.
Wiesz co, jakaś obawa jest, tylko że najczęściej ci ludzie, którzy na przykład takie coś pisał o tych szczepionkach czy coś, to ci ludzie w internecie, nigdy, powiem tak, nigdy przez całą moją influencerską karierę, która jest bardzo krótka, ale jednak jest, nikt nie przyszedł na mnie ulicy i nie powiedział, że mnie nie lubi. To są ludzie, którzy piszą, a jak cię widzą, to mówią byku zdjęcie. I ja często na przykład wczoraj siedzieliśmy z żoną w knajpie i auto stało, to ludzie przychodzą, o, szalonego reportera, o, szalonego reportera. I wtedy jesteś okej, bo ty jesteś koło nich, to jest samochód koło nich, więc... A nawet jak zrobią, no to zrobią, przykro. A historię chciałeś usłyszeć tego swetra?
Tak, nie, właśnie chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że może dlatego zmieniasz dość często kolor samochodu, bo ostatnio jak mnie wiozłeś nim, to był zgoła innej barwy.
Był granatowy, ale...
I może po prostu kamuflujesz się.
Nie, no nie, to jest słaby kamuflaż. Nie, to ja jestem mistrzem świata, bo zamówiłem jeszcze, czekałem na niego z rok, bo to teraz z zamówieniami, zamówiłem sobie samochód w salonie normalnie i wybrałem taki kolor, a dlatego taki dziadkowy, granatowy. I jak ja przyszedłem odebrać to auto, jeszcze będę, jak idę przez ten salon w Porsche w Katowicach i tak ten fajny, ten fajny, on to jest pana. A ja... Przysięgam, ale wiesz dlaczego taki? Ja lubię jaskrawe kolory, ja uwielbiam taki smerfowy niebieski, jest taki fajny Porsche, czerwony, a moja żona znów nie lubi takich kolorów i ona bardziej chciała czarny. I najgłupsze co mogliśmy zrobić, kompromis. Czyli jasno-niebieski, a czarny, weźmy granatowy. I jej i mi się nie podobał.
Albo szary, albo szary.
Wiesz o co chodzi? Także taki kompromis, że ja i ona byliśmy wkurwieni. No jeździłem tak parę i zgłosiła do mnie, mogę zareklamować, Detalika tutaj spod Krakowa, chłopaki, i mi zrobili to w sumie po kosztach, tylko za materiały zapłaciłem, więc jestem mega zadowolony, bo on teraz naprawdę Nerwo go zaprojektował, on dla wszystkich tam, Dubielowi też on tu wkleili i tak dalej, zajebisty gość, dlatego jestem teraz mega zadowolony. Ja teraz schodzę do garażu, patrzę na to auto i mi się morda cieszy. A przez rok schodziłem i mówiłem, matko bosko. Żadna inna federacja nie dała mi plecaka i od tamtej pory go noszę.
Dużo ci da.
Nie, ale no to się teraz nie śmieję, bo ciuchy to tamto bluzy, ale plecak dalej z fejmowym latam.
A jak twoje relacje w ogóle z Fejmem na tą chwilę? Bo rozstaliście się w dość niekorzystnych warunkach, z tego co pamiętam.
No.
Okoliczności były takie, że finalnie nie zawalczyłeś, podpisałeś kontrakt, stałeś przez godzinę z hakiem pod klatką, zmarzłeś, biedny.
2,5 dni. <laughs> Tak, do tej pory jestem trochę chory.
No i właśnie jakie relacje macie teraz? Bo minęło już trochę czasu, wiadomo, że czas leczy rany.
Wiesz co? Tak. Od tamtej pory się w ogóle wiele wydarzyło, bo to jest sinusoida naszych relacji, bo jak myśmy się rozstawali, to nie, one nie były takie złe. Po prostu, no, powiedzieli, że nie mogą sobie tam pozwolić, że ja tak piszę, tu te tweety, coś tam, ale Rafał Pasternak powiedział, jakby jakśmy się wtedy, to powiedział: Tomek, jesteś zawsze mile widziany, jeżeli chodzi o galę czy coś tam, spoko, nie? I tak się mi wydaje. Tylko później ja jeszcze tam dolewałem tego do ognia. Uważam trochę, że mnie trochę ponosiło w tym momencie, jak się z nimi rozstawałem, że te tweety były za mocne. I dla mnie to była, wiesz, fikcja literacka, ludzie mogli wierzyć, że na przykład oni dali po 10 tysięcy komuś tam na face to face, to co napisałem, a to był jakby, wiesz, no myślałem, że to ludzie rozumieją, że to jest żart. Więc podkręciłem jeszcze tę atmosferę, więc te relacje były dużo, dużo gorsze. No była słynna wypowiedź Boxdela u Wardęgi na live'ie, czyli nienawidzę go, nienawidzę go. No ale później po moim nagraniu programu a propos Boxdela i tak dalej, to Michał do mnie sam napisał i jakby bardzo propsuje to, co zrobił. Minęło tam jakiś czas od tego, ale on sam napisał, no to co, normalizujemy, na ile no to nie jest jakaś prywatna ta, żeby nie cytować, bo to nie są jakieś tajemnice. Czy normalizujemy te stosunki, bo też nie chce mi się napierdalać, bo to jest bez sensu, niezgoda, on tak sam napisał. No i tam podpisaliśmy, że gdzieś tam się złapiemy. Ja mam nadzieję go, że zagościł mnie. To było fajne, bo normalnie siąść na ten temat porozmawiać, bo ja naprawdę... Wiesz co, ja z nimi, aczkolwiek wiesz, one nie są dalej idealne, na galach nie bywam i nie dlatego, że nie bywam, że czekam na wielkie kurwa zaproszenie, bo jestem wielki influencer, bo muszę ten bilet kupić, ale uważam jednak, że jeżeli myślę, że oni mi tam mogą nie chcieć, to ja się nie będę pchał na siłę, wiesz, ale jeżeli dostanę jakiś tam sygnał, to dla mnie nie ma problemu i być na halach. Ja myślę, że staram się obiektywnie gadać o nich i jak omawiam te gale, ostatnio mi się bardzo podobała, to robię to obiektywnie. No myślę, że to się jakoś tam znormalizuje wcześniej czy później. Może Michała tu zagoszczę. Nie stało się między nami nic, między żadnym z nich a mną, żeby nie mógł siąść do stołu i rozmawiać. Rozumiem, że czasami padną jakieś słowa, że mówisz, no nie, no nie, nie, bez jakichś wielkich przeprosin. Tu nie, tu uważam, że one tam jest takie, że szorstkie są te relacje, ale nie stało się nic, co mnie mógł siąść i ani z nimi gadać, ani wódki pić żadnym z nich, więc myślę, że będzie dobrze.
No jasne, czyli panie Tomku, jest pan u nas mile widziany, oto miejsce w 75. rzędzie za słupem, idealne dla pana. Zapraszamy.
Zapraszamy. Widzicie? Normalizujmy stosunki, kurwa. U mnie przed drzwiami to wisi. Kto nie przychodzi do mnie na podcast, to jesteś pojebany. Chyba Marcin Najman powiedział. Ty jesteś popierdolony. <laughs> Zamknięte, zamknięte.
Nie mówię, że miał rację. Jeden rabin powie, że miał rację, drugi rabin powie, że nie miał racji. Zagoszczę cię na moim kanale też. Co ty na to?
O, no dobra, to się dogadamy, nie ma problemu.
No i pięknie. No i pięknie. Jak tam?
Dobra, zdrówki, daj mi jeszcze na chwilę szalonego, bo chcę coś zapytać tylko i ten.
Dobrze.
Ale to lepiej będzie, jak mikrofon rozstawimy, będzie mikrofon. Patrzcie, jest puchar High League'u na półeczce, jest Vader, jest puchar, jestem ja. Ty, szafki to tu nie ma, szafka jest, żebym się przebierał, zrobili mi, ale ta sama sofa, kubek, mikrofon.
W ogóle teraz zapełniłeś taką niszę, od kiedy rozstałeś się z Tańculą, bo wtedy twój program, wtedy twój program był taki bardziej likowanie, śmieszkowanie, a teraz jest bardziej merytoryczny i według mnie różnorodność twoich gości jest na tyle ciekawa dla odbiorcy, no, że rzadko jest monotematycznie, jest ludzie z różnych sfer życia, nie tylko MMA, oczywiście, że głównie opierasz swój content na frikach.
Wtedy też była to nisza, tylko teraz ją zapełnił też Zgrzyt. Śmieszkowanie. No tak. Tak, na frikach, bo to się klika, nie? Ale wiesz co, ja też chcę cały czas, bo będzie miał ciekawy wywiad, kiedy wywiad z kimś.
No i jesteś w tym świecie, jesteś zawodnikiem światowym.
Ja nie uważam, żeby to były wywiady, ja bardziej chcę, żeby to były rozmowy, wiesz? I na tym skupiam, żeby to nie było jak u żurnalisty, którego pozdrawiam, Dawida, grzebanie w swoim życiu, czyli kariera. Oczywiście też, bo gość też się o nim tam coś się o nim mówi, ale bardziej gadamy o bieżących sprawach z każdym, czyli tak jakby kurwa, nie wiem, tak jakby Arka Tańcula zastępowała każda osoba i możemy gadać o bieżących, bo to jest mega fajne, bo ludzie poznają punkt widzenia tych osób na bieżąco, wiesz, co myślisz o Prime, co myślisz o to High League spadł i z każdym o tym mogę pogadać i to są różne punkty widzenia i to jest kurwa też mega fajne, nie?
No i jeszcze fajne jest to, że to rozstanie to naprawdę było takie błogosławieństwo, bo dużo osób myślało, że się nie podniesiesz po tym, że sam.
Tak, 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 no pewnie też, nie, nigdy jakby o tym nie gadaliśmy, ale
I pewnie Arek też tak myślał. Bo ja ci od samego początku mówiłem, żeby go zostawić. Od samego początku i w końcu...
w końcu cię posłuchałem, znaczy on cię posłuchał, bo to on odszedł.
Ja myślę, że to przeznaczenie posłuchało.
Może i tak, może i tak, może wola boska po prostu.
A jeszcze tak jedno pytanko.
Ale tak, oczywiście ten kanał, po pierwsze ja jestem sam decyzyjny, Arek był ciężki, jest ciężki czasowo, kurwa. Umawianie się z nim to jest tragedia, bo on ma kurwa milion rzeczy, on jest deweloperem, piosenkarzem, tym i często
I też ciężkim rozmówcą jest ktoś, kto jest tak populistycznie nastawiony, czyli mówi bardzo poprawnie, mówi to, co ludzie myślą, chce się wpasować w kanony tego, co ludzie myślą w tej chwili.
poprawnie zbyt. Mówi tak, tak. Takie troszeczkę coachowanie mentalne, bądźcie tacy, tacy, mało kontrowersji, nie lubił kontrowersji, Fame go bardzo.
Dokładnie.
To był też jakby ta nasza zadra z Fame'em, teraz jest inaczej, no bo są i Fame'owi ludzie, i High League'owi i tak dalej, dlatego oni pewnie też jakby nie mają tak ciśnienia, a wtedy wiesz, bardzo jego też blokowali, o pewnych rzeczach nie mogłem mówić, a teraz jestem, wiesz, ja zresztą do High League'u jak wszedłem, to też im powiedziałem, widziały gały co brały i nigdy nie było pretensji. Znaczy raz była, że jak sobie powiedziałem o Jokerze, to teraz go nie będzie, bo powiedziałem, ale nikt mi nie opierdolił, mówi, co zrobiłeś, to se masz.
No okej.
Ale nigdy nie było, nawet raz to była taka mega fajna historia, jak ja powiedziałem na temat tej gali w Katowicach, że tam te kolejki, po co były te szatnie chujowe, no ja normalnie mówię, mimo że jestem w High League'u. I chwilę później zadzwonił Bajsangur, chwilę później opublikowałem program, obejrzał, zadzwonił i on mówi, i to nie jest opierdol, ani czy chcesz to powiedz, czy nie, tylko ci wytłumaczę dlaczego. I mi merytorycznie wytłumaczył, a nie, nie mów, po chuj mówisz tego federacji, a to było w fejmie, nie?
A właśnie, a który leak, bo bardzo często dawaliście informacje, które nie do końca jeszcze były potwierdzone lub przed oficjalnym ogłoszeniem przez federację, który leak sprawił, że miałeś najwięcej tarapatów, ktoś zadzwonił i naprawdę miał do ciebie pretensje o to, że to powiedziałeś.
Mhm.
Który był takim najgrubszym?
Chyba Boxdel Jóźwiak, bo to było bardzo długo przed ich nawet zaczęciem ogłaszania, wiesz, to było gdzieś, kurwa, ja to powiedziałem w listopadzie, w grudniu powiedzmy, a gala miała być była w lutym, nie?
I to było do ogłoszenia jeszcze tyle, no to już się, oto, no i to jest właśnie jakby Fame, znowu trochę z nim zadrę, ale uważam, że jakby, powiem prawdę, tak nie powinni robić, bo oni wtedy jakby wstrzymali tego lika, żeby go nie mówić w programie, bo powiedzieli, że Arek jakby jest jego nazwisko w tym, on ma kontrakt, no to jego obowiązuje. Nawet jak ja powiem, bo Arek mówi, ale to on się nie dowiedział ode mnie, bo się dowiedziałem od niego, ja to chciałem powiedzieć, nie, dobra, mówię nie. I ja napisałem na swoich social mediach, na swoim Twitterze. I Fame zadzwonił do Arka i go opierdolił, że napisałem na swoich. I to już jest dla mnie trochę zbyt daleko idąca interpretacja. Jesteśmy dzielnymi pytami. Jeżeli nawet ten program filmujemy i oni to zblokowali, to jest dyskusyjne. Może tak, może nie. Ale ja jako szalony reporter na swoim Twitterze coś napisałem i on dzwonił do Arka, że jak on tego nie zblokował. To już jest za daleko.
Arek po prostu powinien powiedzieć w programie Sorry Fame MMA Administration.
<laughs> Coś takiego.
Słyszałeś zabawną historię odnośnie Krzysztofa Głowackiego, który by the way w zeszły weekend bardzo sławnym sierpem z dołu, niespotykaną techniką, kiedy Gleba był u niego w dosiadzie, uderzył go w szczękę i znokautował.
Chcę.
Miałem przyjemność uczestniczyć wraz z Krzysztofem w nagraniu filmu Asymetria, gdzie w tle sparowaliśmy sobie, no i on się mnie zapytał, czy chce poudawać, czy chce naprawdę sparować.
Jest kurwa na krótki rękaw czy na długi, kurwa pogoda? Na krótki.
No wiadomo, okazja posparować z mistrzem świata w boksie zdarza się raz na jakiś czas, nie mówię, że raz w życiu, tak, ale raz na jakiś czas, więc mówię, to sparujemy. No i gnój mi podbił oko.
Jak ci się pracuje z szalonym?
Całkiem sympatycznie. Nie no, myślę, że do kamery ci powiem prawdę, przecież mnie zwolni z roboty.
Jest dobry. W sumie tak, no.
No. Zresztą sam wiesz, jak jest.
To jak ci się pracuje chujowo, to mrugnij dwa razy. <laughs> Trzy razy to.
Oglądam szalonego reportera, siedząc obok szalonego reportera. Co dokładnie?
Incepcja. Ale nie mógł, zobaczcie jak to XXI wiek, mógł ze mną porozmawiać, ale woli z nosem w telefonie oglądać mnie niż oglądać mnie. Bo jednak ja cyfrowy jestem lepszy od tego naturalnego.
Wolę... Wiesz jak to mówią?
Patrz, możesz mnie dotknąć tu, pogłaskać po brodzie.
Jak wiem, właśnie to dlatego, właśnie to, proszę pana, to dlatego właśnie, jak to mówią, nie poznawaj swoich idoli, bo się rozczarujesz, ale ty jesteś wyjątkiem od tej reguły.
<laughs> Czyli rozczarowałeś się jeszcze bardziej niż zwykle.
Rozczarowuję się twoimi programami po prostu. <laughs>
<laughs>
Ale nie rozczarowuję się tym pysznym Chińczykiem, który naprawdę poleciłeś, już widzę wasze i wygląda fascynująco.
Którego ci jeszcze nie dali. Wygląda nieźle i będzie smakować dobrze.
Tak jak cały ten lokal, no bo jakby z zewnątrz wygląda dość obskurnie, ale zareklamowałeś go, że jest najlepsze
Mówiłem z góry. Mówiłem z góry, że tak będzie. Najlepsze chińskie w Krakowie.
dokładnie.
Serio.
Przed chwilą wrzuciłem zdjęcie, że jestem u szalonego na kanapie. No i od razu dostałem wiadomość od tego samego użytkownika Instagrama. Zapytaj się o temat tabu, czyli szczepionki na COVID. Ja bym na twoim miejscu spalił ciuchy, jak tam usiadłeś. Głupota od tego idioty jest zaraźliwa. Czasy, kiedy głupota ma większy rozgłos niż poważniejsze rzeczy.
No nie.
Jak się odniesiesz? Jaka jest optyka na tą tezę naszego użytkownika?
Ja od razu powiem, ja normalnie nie piję, a od razu sobie muszę.
Kolnąć.
Nie, bo tak, ten człowiek, ten podajnika jego.
Wpędza się w alkoholizm i w depresję. <laughs> My byśmy chcieli ogólnie postawić tam six-packa, wiesz? Torbę. Zasłonić loko tym.
To póki jego nie ma, to dawajcie.
Kochani, wszystko co dobre szybko się kończy, tak jak dzień z szalonym reporterem. Pokazałeś nam, jak trenujesz, troszeczkę ze swojego życia, zaprosiłeś nas na super chińszczyznę. A teraz przejdziemy do wisienki na torcie, czyli twojego podcastu, Szalony Podcast.
Tak. Ja się bardzo cieszę też, że jesteś, bo jechałeś i jechałeś i jechałeś, a jesteś tu honorowym gościem. Myślę, że podcast będzie epicki.
Trochę mam nadzieję, troszeczkę jestem przeziębiony, ale musiałem to zrobić dla ciebie i żebyś ty nie był przeziębiony, mam tutaj dla ciebie super paczuszkę suplementów, żebyś zadbał o swoją odporność.
Yeah. Kreatyna jest na odporność?
Między innymi.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie, dzięki bardzo.
Właśnie skończyliśmy nagrywać prawie dwugodzinną rozmowę na kanał Szalony Podcast.
Mhm.
Jeżeli macie ochotę, albo nie macie ochoty, sprawdźcie tę rozmowę. I co?
Realizator powiedział, że to jest najlepsza rozmowa, jaką odbyliśmy tu i ja się też do tego skłaniam.
Dzięki Szalony za to, że poświęciłeś swój czas.
Dzięki, że po tym, co powiedzieliśmy, zamknął mi kanał, bo tam było dużo takich żartów, więc dzięki.
A wy, kochani, subskrybujcie kanał 6paktv i bądźcie z nami w kolejnych odcinkach.
Oni jeżdżą i wykańczają konkurencję, tylko po to tu przyjechali, żeby mi zamknęli kanał.